Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba oraz brata jego Jana i zaprowadził ich na górę wysoką, osobno. Tam przemienił się wobec nich. Twarz jego zajaśniała jak słońce, odzienie zaś stało się białe jak światło. I oto ukazali im się Mojżesz i Eliasz, rozmawiający z nim. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa.
Panie, dobrze, że tu jesteśmy. Jeśli chcesz, postawię tu trzy namioty. Jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza.
Gdy on jeszcze mówił, oto obłok świetlny osłonił ich, a z obłoku odezwał się głos.
To jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Jego słuchajcie.
Uczniowie, słysząc to, upadli na twarz i bardzo się zlękli. A Jezus zbliżył się do nich, dotknął ich i rzekł.
Wstańcie, nie lękajcie się.
Gdy podnieśli oczy, nikogo nie widzieli, tylko samego Jezusa. A gdy schodzili z góry, Jezus przykazał im, mówiąc:
Nie opowiadajcie nikomu o tym widzeniu, aż Syn Człowieczy zmartwychwstanie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam i bardzo serdecznie pozdrawiam drogich internautów w drugą niedzielę Wielkiego Postu. Panie, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy trzy namioty. Jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza, a jeden dla Eliasza. Dzisiaj Chrystus Pan wyprowadza nas na górę wysoką i na tej górze dokonuje ogromnego cudu przemiany. Wróćmy jednak na moment do wydarzeń pierwszej niedzieli. Pamiętamy wszyscy, że Jezus rozpoczyna swoją publiczną działalność od wyjścia na pustynię. czterdzieści dni pości i jednocześnie jest w bliskiej relacji z Ojcem. Pustynia. czterdzieści dni potopu, czterdzieści dni pobytu Mojżesza na górze Synaj, górze Horeb, następnie czterdzieści lat wędrówki narodu wybranego do ziemi obiecanej, no i oczywiście Jezus Chrystus na pustyni. I z tej pustyni Jezus przenosi nas na górę wysoką. Pustynia, wiemy, że u Arabów to ogród Allaha. Dokonuje się nie tylko wewnętrzne wyciszenie, wielki, ci, wielki spokój, cisza, skwar, ale zakwita ogród, jak słyszeliśmy, piękna zieleń i bogactwo kwiatów. Pustynia Judzka. To powoduje, że Chrystus Pan, wchodząc na górę wysoką, pokazuje, kim naprawdę jest. To jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie, mówi Ojciec. Jego słuchajcie. Właśnie Jezus Chrystus i odkrycie tej wielkiej epifanii, kiedy to Jezus Chrystus pokazuje się jako Bóg, ale jednocześnie jako człowiek.
Dlaczego trzy namioty? Moglibyśmy na początku zapytać, że apostołowie nie wiedzieli, co z sobą uczynić. Właściwie mówili od rzeczy. Ciekawe, skąd wzięliby materiał, aby zbudować te trzy namioty. Tak byli zaskoczeni, że mówili cokolwiek, aby tę pustkę, to zaskoczenie wypełnić. Ale odpowiedź trafna. Zbudujemy trzy namioty, czyli chcemy dla was się zatrzymać i chcemy wam usłużyć. Spójrzmy na Mojżesza. Prawo Boże. Oto Bóg nadaje prawo. Jezus pokazany jest jako prawodawca. Następnie Eliasz, prorok. Jezus jest tym, który nie przepowiada przyszłości, ale wskazuje na to, jako doskonały prorok, na relację, której potrzebuje człowiek z Ojcem. Jezus Chrystus jest ponad Mojżeszem. Jezus Chrystus jest ponad Eliaszem, albowiem i prawo, i proroctwo wychodzi z Jezusa, prowadzi do Jezusa i koncentruje się właśnie w osobie Jezusa Chrystusa. Jezus Chrystus dokonuje głębokiej przemiany. Apostołowie strasznie się zlękli, a Jezus: nie bójcie się, to ja jestem, ale nikomu nie mówcie, dopóki nie zmartwychwstanę. Czym jest ów cud przemiany? Chciałbym wam, drodzy internauci, dzisiaj patrząc na górę przemienienia, na górę Tabor, życzyć, abyśmy wszyscy dokonywali zewnętrznego przemienienia, zewnętrznej przemiany, innych zachwycić, ale by jednocześnie ta zewnętrzna przemiana miała jak najbardziej radykalne skutki wewnętrzne. Zobaczmy. Na przykład pierścionek zaręczynowy, jakim jest wielkim zobowiązaniem, obrączka małżeńska, jakim jest wielkim wyzwaniem i ofiarą, miłością do końca. Czym jest sutanna dla księdza? Czym jest koloratka dla osoby duchownej? A czym dla was, drodzy uczniowie, jest na przykład mundurek szkolny, statut szkoły? A czym dla tych wszystkich kierowców, którzy tak bardzo lubią w ostatnich dniach naklejać sobie znak chrześcijaństwa, rybkę z tyłu koło tablicy rejestracyjnej? To wielkie zobowiązanie. Kim jestem? To wielkie zobowiązanie, że muszę wejść w pewną przestrzeń i prawa, i proroków. A zatem chciałbym wszystkim z, nam, z nas, drodzy internauci, złożyć najlepsze życzenia. Niechaj ten cud przemiany dokonuje się we mnie i w Tobie, aby te zewnętrzne znaki wskazywały na słowa: to jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. Idźmy za Jezusem. Dlatego na sam koniec pytam się, drodzy rodzice, czy w waszych domach jest jeszcze miejsce na krzyż? Czy w waszych domach jest jeszcze miejsce w tym pięknym wystroju na święty obraz? Drodzy uczniowie, czy macie krzyżyk, medalik na własnej szyi? Czy pamiętacie o znakach zewnętrznych? Znaki zewnętrzne to wielkie zobowiązanie. Niechaj bije z was blask, abyśmy słuchali Jezusa, żyli Jezusem i na Niego wskazywali. Wszystkiego dobrego. Szczęść Boże.